Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Dzisiaj mam dla Was dwa zestawy dla elektryków, majsterkowiczów, instalatorów firmy TRADE FORCE, sprzedawane w Polsce tylko przez Sonepar Polska. Pierwszy z nich w takim fajnym etui z tworzywa, które możemy sobie zawiesić lub wrzucić gdzieś do torby, skrzyneczki narzędziowej. Mamy tu dostępne trzy stopniowane wiertła stożkowe. Pierwsze do wiercenia otworów o średnicach od czterech do dwunastu milimetrów. Drugie dla wiercenia otworów o średnicach od czterech do dwudziestu milimetrów oraz trzecie to największe do wiercenia otworów o średnicach od czterech do trzydziestu milimetrów. Wszystkie mają tutaj takie zaślepki z tworzywa, wykonane ze stali H S S. To jest stal szybko tnąca, przeznaczone do wiercenia otworów aluminium, miedzi, mosiądzu, stali, plastiku, drewnie. Idealnie sprawdzą się przy wykonywaniu otworów pod przyciski, lampki sterownicze, dławnice w rozdzielnicach. Drugim zestawem jest czternastoczęściowy zestaw wkrętaków. Wkrętaki izolowane, certyfikat V D E do tysiąca voltów, wyprodukowany w Niemczech. Tutaj zobaczcie, mamy płaskie wkrętaki sześć sztuk, Philipsy dwie sztuki, Pozidriv jedna sztuka oraz trzy wkrętaki Torx. Mocne, wytrzymałe etui. Dodatkowo ono ma tutaj takie gumowane zakończenia, także nawet jak nam upadnie gdzieś, nie powinno się mu nic stać. Czuć w dłoniach, że jest dobrze wykonane, masywne. W środku komplet dwanaście kling, jedna rękojeść dwukomponentowa oraz jedna nasadka do precyzyjnego wkręcania, wykręcania. Rękojeść dwukomponentowa wyposażona tutaj w przycisk zwalniający. Tutaj mamy na przykład wkrętak, zobaczcie, P H dwa Philips, bardzo popularny, tak samo jak P Z dwa do wkręcania śrub w zaciskach aparatury elektrotechnicznej, jak wyłączniki nadmiarowo prądowe, wyłączniki różnicowo-prądowe. Łatwe wpięcie, łatwe wypięcie. Klinga sama nam nie wypada, zobaczcie, także jej nie zgubimy. Każda z nich ma tutaj swoje miejsce. Rękojeść wygodna, ergonomiczna, nie męczy dłoni w trakcie pracy. Dodatkowo rękojeść posiada tutaj jeszcze, zobaczcie, otwór. Dzięki temu możemy sobie przypiąć do smyczy, nie upadnie nam to narzędzie przy pracy. Tutaj zobaczcie, mamy najcieńszy ten wkrętaczek płaski, idealny do wciskania zacisków typu push-in w złączkach, przekaźnikach instalacyjnych, gdzie mamy bardzo małe śrubki. Możemy sobie operować takim wkrętakiem. Zobaczcie, bardzo łatwo. Nasadka jest obrotowa. Tutaj mamy dodatkowo każdą klingę otoczoną gumowym pierścieniem, dzięki czemu jeszcze łatwiej nam się tu operuje, nie ślizgają nam się palce. Zestaw praktyczny, wytrzymały. Zobaczcie, nie wypadają te narzędzia nam. Bardzo dobrze sprawdzi się w pracy każdego elektryka, majsterkowicza, instalatora, automatyka. Polecam, trzymajcie się, do następnego, cześć!